Cześć. Mój chłopak nazywa mnie prześladowczynią. Po tym jak go zdradziłam i zadzwoniłam na policję. Ale teraz nie mogę już dodawać żadnych aktualizacji. Bo trafiłam do więzienia. Jestem zraniona i muszę wiedzieć, czy naprawdę jestem tą złą w tej historii. Czy ludzie po prostu przesadzają? Byliśmy razem prawie dwa lata. Nie mieszkaliśmy razem. Ale spędzaliśmy ze sobą większość czasu. Rozmawialiśmy codziennie. Zawsze byliśmy dla siebie oparciem. Rozmawialiśmy nawet o wspólnym mieszkaniu. Kiedy rozwiążę swoje sprawy zawodowe. Kilka tygodni temu popełniłam błąd. Nie, nie jestem z tego dumna. Ale nie będę też udawać, że spaliłam mu dom. Zdradziłam go. To było tylko na jedną noc. Byłam pijana i to nic nie znaczyło. To nie było zaplanowane ani coś, o czym wcześniej myślałam. Po prostu się stało. Następnego ranka czułam się okropnie. I postanowiłam powiedzieć mu prawdę. Nie chciałam nic przed nim ukrywać. Chciałam wszystko wyjaśnić i być szczera. Nie chciałam, żeby między nami były sekrety. Myślałam, że jeśli zobaczy, jak bardzo żałuję, uda nam się to razem przezwyciężyć. Ale nie dostałam nawet szansy, żeby powiedzieć coś więcej. Gdy tylko mu to wyznałam, zamilkł. Potem mnie zablokował wszędzie, telefon, media społecznościowe, nawet e-mail. Próbowałam skontaktować się z nim z innego numeru, nic. Myślałam, że po prostu potrzebuje przestrzeni. Więc dałam mu kilka dni na ochłonięcie. Ale kiedy minął cały tydzień i nadal nic się nie odezwał, zaczęłam się martwić. Nie tylko o nasz związek, ale o niego. Pomyślałam. A co, jeśli coś sobie zrobił? A co, jeśli nie jest z nim dobrze? Ma skłonność do zamykania się w sobie, gdy przeżywa stres. Nie wiedziałam, czy to nie był dla niego taki moment. Więc poszłam do jego mieszkania. Chciałam tylko zobaczyć, czy wszystko z nim w porządku i może porozmawiać. Drzwi otworzył jego brat i od razu kazał mi odejść. Był nieuprzejmy. Powiedział, że mój chłopak nie chce mnie widzieć. I że powinnam uszanować jego granice. Odpowiedziałam, że nie przyszłam się kłócić. Chciałam tylko upewnić się, że wszystko z nim w porządku. Brat powiedział, że jeśli nie wyjdę, zadzwoni na policję. Czułam się traktowana jak intruska, kiedy dosłownie chciałam tylko porozmawiać. Więc tak zadzwoniłam na policję, żeby zrobili kontrolę stanu zdrowia. Naprawdę nie wiedziałam, czy on jest bezpieczny. Nie zamierzałam odejść, jeśli coś było nie tak. Policjanci weszli, porozmawiali z nim i wrócili, mówiąc mi, że wszystko z nim w porządku i że nie chce mieć ze mną kontaktu. To miało mnie uspokoić, ale tak się nie stało. Niedługo potem jego rodzina zaczęła nazywać mnie prześladowczynią. Jego mama napisała do mnie, Że go nękam i że jeśli naprawdę go kochałam, to zostawiłabym go w spokoju. Ironiczne, biorąc pod uwagę, że wcześniej mówiła, że jestem najlepszym. Co mu się przydarzyło? Jego siostra przestała mnie obserwować. Jeden ze wspólnych znajomych powiedział, że wszyscy mówią, że nie umiem przyjąć sygnału. Nie rozumiem, czemu wszyscy przedstawiają mnie jak jakąś wariatkę. Chciałam się tylko upewnić, że wszystko z nim w porządku i porozmawiać o nas. Co niby miałam zrobić? Po prostu zaakceptować, że mnie zablokował bez żadnego wyjaśnienia. Po dwóch latach razem? Po wspólnych świętach, weekendach, planach na przyszłość. Przyznałam się do błędu. Nie skłamałam. Nie zdradzałam go miesiącami. Nie ukrywałam tego. Popełniłam głupstwo i próbowałam je naprawić. Ale najwyraźniej to czyni mnie szaloną prześladowczynią. I szczerze mówiąc, nie wierzę, że to była w pełni jego decyzja. Jego rodzina od zawsze miała na niego dziwny wpływ. Zwłaszcza jego brat. Zawsze mówił mu, żeby się nie zadowalał. Ciągle krytykował go za bycie zbyt miękkim. Nie wiem, jak oni to rozgrywają. Ale myślę, że wykorzystują tę sytuację jako wymówkę. Żeby całkowicie mnie usunąć z jego życia. I przedstawić mnie jako osobę niebezpieczną lub niestabilną. Żeby mnie więcej nie było. A on im na to pozwala. Nie mówię, że to, co zrobiłam, było dobre. Wiem, że go zraniłam. Ale ludzie zachowują się, jakby zdrada zawsze była chłodną, wyrachowaną decyzją. Nie była. Nie przestałam go kochać. Starałam się ponieść odpowiedzialność. A teraz traktują mnie jak przestępczynię. Tylko dlatego, że byłam dojrzała i wyznałam swój błąd. To nie tak, że włamałam się do jego domu. Nie koczuję pod jego oknem. Chciałam tylko jednej rozmowy twarzą w twarz. Nie przestaje się rozmawiać z kimś, kogo się kocha. Z powodu jednego błędu. Związek polega na rozmowie, na kłótniach, na próbie naprawy. On nawet nie dał mi tej szansy. Ludzie mówią mi, żebym po prostu odpuściła. Ale nie potrafię. Myślę, że byłam jedyną osobą w tym związku, która naprawdę kochała. I nie chcę się poddać. Czy tylko ja mam wrażenie, że to wszystko nie jest takie czarno-białe? Jakby cały związek nie miał znaczenia. Jakby ja się w ogóle nie liczyłam. Nie mogę uwierzyć, że po wszystkim, co razem przeżyliśmy, to kończy się w ten sposób. Zablokowana, wymazana, nazwana prześladowczynią. Więc pytam Reddita. Czy to naprawdę prześladowanie? Jeśli pojawiasz się raz pod domem swojego chłopaka, po tym jak cię zablokował bez żadnego ostrzeżenia. Czy to naprawdę nękanie? Chcieć zamknięcia po dwuletnim związku? A może po prostu łatwiej jest przedstawić mnie jako tę złą, niż odbyć jedną szczerą rozmowę? Komentarz.
Będę szczery tak jak prosiłaś i właśnie to otrzymasz. Nie mam wykształcenia psychologicznego. Ale moje doświadczenia z toksycznymi osobami dają mi pewien punkt widzenia. Moja diagnoza? Byłaś złą dziewczyną, a teraz jesteś złą prześladowczynią. Zdradziłaś go. Facet nie chce mieć z tobą nic wspólnego. I to nie tak, że coś ci jest winien. Gdybyś go naprawdę kochała, nie zdradziłabyś go. Duże czerwone koło, aktualizacja pierwsza. Nie sądziłam, że sytuacja może się stać jeszcze bardziej absurdalna niż po moim ostatnim poście. Ale w jakiś sposób wszystko zamieniło się w kompletny cyrk. I nie mówię tu o negatywnych komentarzach. Bo kiedy zdecydowałam się to opublikować, również zdecydowałam się przyjąć wszystko, co ludzie mają do powiedzenia. Jego mama mnie zablokowała. Tak, ta sama mama, która kiedyś powiedziała, że jestem najlepszą rzeczą, jaka mu się przydarzyła. Nawet nie napisałam do niej nic dziwnego. Tylko to, że się martwię i że chciałabym dojść do jakiegoś porozumienia. Zablokowała mnie w mniej niż dziesięć minut od przeczytania wiadomości. Jego siostra też mnie zablokowała. Po tym, jak zapytałam, czy z nim wszystko w porządku. Nawet jeden z jego kuzynów przestał mnie obserwować. A potem opublikował sarkastyczne wpisy, które wyraźnie były skierowane do mnie. Jest jasne, że wszyscy są skoordynowani w tej kampanii przeciwko mnie. Nie, nie jestem głupia. Wiem, jak to wygląda z zewnątrz. Ludzie słyszą słowo zdrada i od razu naklejają etykietkę. Jakbyś była potworem bez uczuć, który zasługuje na wszystko, co go spotka. Ale życie nie jest takie proste. To nie jest czarne i białe. Popełniłam błąd. Jeden jedyny błąd i przyznałam się do niego. To powinno się liczyć. Ale zamiast przetworzyć to jak dorosły człowiek, on zniknął. Schował się za swoim bratem, za policją. A teraz wygląda na to, że cała jego rodzina pomaga mu zbudować mur wokół siebie. I zanim ktoś znowu powie, uszanuj jego granice, próbowałam. Odsunęłam się na kilka dni. Tak, czekałam. Ale w którymś momencie trzeba porozmawiać. Nie straciłam rozumu w momencie, gdy mnie zablokował. Poszłam do jego mieszkania. Bo naprawdę nie wiedziałam, czy wszystko z nim w porządku. I tak zadzwoniłam na policję. Żeby zrobili kontrolę dobrostanu. Bo się martwiłam nie po to, żeby robić dramat. Ale teraz jego rodzina zachowuje się, jakbym próbowała włamać się do jego domu z łomem. To po prostu obraźliwe. Poszłam nawet do jego pracy. Znowu, to nie było coś, co chciałam zrobić. Zastanawiałam się nad tym przez kilka dni. Ale chciałam po prostu porozmawiać z nim jak dorośli. Nie zrobiłam sceny. Byłam normalnie ubrana. Weszłam i zapytałam recepcjonistkę, czy on jest dostępny. Uśmiechnęła się sztucznie i powiedziała, że zażyczył sobie, aby nie przeszkadzano mu odwiedzinami. To był jego grzeczny sposób, by powiedzieć, Że jestem na jakiejś wewnętrznej czarnej liście. Stałam tam przez chwilę, mając nadzieję, że może wyjdzie. Ale nie, nic się nie stało. I tak, zadzwoniłam trzy razy do jego najlepszego przyjaciela. Nie odebrał pierwszych dwóch. A przy trzecim odpowiedział w niegrzeczny sposób i się rozłączył. Rozumiem już. Wszyscy są po jego stronie. Bo on opowiada swoją wersję. Pewnie taką, w której zdradziłam go wiele razy albo coś w tym stylu. Co jest niesprawiedliwe wobec mnie. To, co mnie naprawdę złamało, wydarzyło się wczoraj. Pojechałam do domu jego rodziców. I zanim ktoś mnie skrytykuje, nie włamałam się. Nie krzyczałam na zewnątrz. Nie zrobiłam nic niewłaściwego. Po prostu zaparkowałam przed domem. Mając nadzieję, że on tam będzie. I że może go zobaczę wychodzącego. Nie chodziło o zasadzkę. Pomyślałam, że jeśli spotkamy się przypadkiem, bez żadnych przeszkód, może łatwiej będzie porozmawiać. Ale wyszła jego mama. Zobaczyła mnie w samochodzie i nawet się nie przywitała. Zapytała tylko, co ty tutaj robisz? Odpowiedziałam, że nie chcę robić problemów. Chciałam tylko z nim porozmawiać. Powiedziała, że nie ma go w domu. I kazała mi od razu odjechać. Albo wezwie policję. Siedziałam zaparkowana na publicznej ulicy. Nie krzyczałam, nie pukałam do drzwi. Po prostu siedziałam w samochodzie. Odjechałam. Ale wciąż jestem wściekła. Nie dlatego, że kazała mi odejść. Ale dlatego, że wszyscy próbują sprawić, żeby to było jeszcze trudniejsze. Zachowują się, jakbym miała całkowicie zniknąć. A ja tylko potrzebuję jednej rozmowy. Tylko jednej. I jeśli ją dostanę, zaakceptuję, co trzeba. To wszystko wymknęło się spod kontroli. I naprawdę wierzę, że część tego wynika z tego, że jego rodzina zawsze chciała mnie z jego życia wyrzucić. Nigdy nie podobało im się, jak blisko byliśmy. Zwłaszcza jego brat. Myślę, że wykorzystał tę sytuację, żeby go popchnąć do zerwania ze mną. I przekonał go, że nigdy nie byłam warta zachodu. Aktualizacja druga. Teraz doręczono mi formalny list od adwokata z zakazem kontaktu. List dosłownie napisany przez prawnika, który mówi, że nie mogę się z nim kontaktować. Nie mogę pojawiać się w miejscach, gdzie on może być. Ani nawet przekazywać mu wiadomości przez inne osoby. Nie rozumiem, jak on może tego ode mnie wymagać. Skoro nawet go nie widziałam. Nie dotknęłam go. Nie krzyczałam pod jego domem. Nie zniszczyłam niczego. Po prostu próbowałam z nim porozmawiać jak człowiek. A teraz wygląda na to, że przekroczyłam jakąś granicę prawną. Nawet nie wiem, jak to się stało. A właściwie wiem. On pozwala swojej rodzinie podejmować za niego decyzje. Szczerze mówiąc, chyba uniknęłam większego problemu.
Ten facet nie jest nic wart, jeśli w ogóle można go tak nazwać. Bo gdyby naprawdę chciał mi ten list dostarczyć sam, mógł po prostu wysłać wiadomość. Albo odebrać telefon chociaż raz. Moi rodzice się dowiedzieli. I teraz oni też zaczynają się w to mieszać. Ale nie w sposób wspierający. Moja mama powiedziała: musisz przestać, zanim to stanie się czymś poważnym. Ale ja przecież nic nie zrobiłam. To mnie niesprawiedliwie traktuje mój chłopak. Mój tata powiedział, że powinnam poszukać pomocy. I że przynoszę rodzinie wstyd. Nie rozumiem. Jestem dorosłą osobą, która chce porozmawiać. I to ja niby potrzebuję pomocy? Nawet moja siostra powiedziała, że zachowuję się jak wariatka. I że straciłam kontakt z rzeczywistością. No cóż, nie bez powodu jest urodziny. Najbardziej jednak zaskoczyło mnie to, jak cała ta sytuacja zaczęła wpływać na moją pracę. Dział H R skontaktował się ze mną w zeszłym tygodniu. Najwyraźniej ktoś z biura, nawet nie wiem kto, poszedł za moimi plecami i opowiedział wszystko. Domyślam się, że sprawa z policją jakoś się rozeszła. Teraz moja szefowa mówi, że najlepiej będzie, żebym wzięła trochę wolnego. Nie jako kara, ale dla mojego dobra, tak to ujęła. Oni naprawdę myślą, że skoro dostałam formalne pismo od prawnika, to teraz po prostu zniknę. Nie rozumieją, że tak łatwo mnie się z jego życia nie pozbędą. Nie będę walczyć o związek. Ani o to, co ludzie o mnie mówią. Ale jeśli oni chcą, żeby wszystko było trudne. Dobrze. Tylko że ja się nie poddam. Aktualizacja trzecia. Wygląda na to, że to już punkt bez powrotu dla naszego związku. W tym tygodniu doręczono mi oficjalny zakaz zbliżania. Nie był to zwykły list od adwokata, jak wcześniej. Tym razem było to coś znacznie poważniejszego. Podpisany przez sędziego dokument. Dostarczony przez urzędnika, który dosłownie zapukał do moich drzwi z papierami w ręce. Wszystko było tam wyjaśnione. Czego teraz nie mogę robić. Nie mogę się z nim kontaktować. Nie mogę pojawiać się w żadnym miejscu, gdzie on może być. Nie mogę też przekazywać mu żadnych wiadomości przez osoby trzecie. Nie wolno mi nawet zaglądać na jego media społecznościowe. Ani próbować obejść blokad. Dla jasności nigdy tego nie zrobiłam. Dział H R z pracy skontaktował się ze mną ponownie. Powiedziano mi, że moja nieobecność została przekształcona w urlop bezterminowy. To znaczy, że nie mam wracać, dopóki nie rozwiążę spraw osobistych i nie udowodnię, że potrafię zachować granice w życiu zawodowym. Co to w ogóle ma znaczyć? Nie wybuchłam w pracy. Nie zrobiłam żadnej sceny. Zaproponowano mi terapię. A właściwie nie zaproponowano. Powiedziano mi, że muszę chodzić na terapię. Albo nie jestem mile widziana z powrotem.
Nie mam nic przeciwko terapii. Ale nie podoba mi się sposób, w jaki mi ją narzucono. Jakby wszyscy zakładali, że jestem niestabilna psychicznie. Wszyscy zachowują się, jakbym miała właśnie załamanie nerwowe. Ale w rzeczywistości ja po prostu próbuję zrozumieć, jak ktoś może tak łatwo wyrzucić do kosza cały związek. Tak, przyznaję, nie śpię dobrze. Jestem cały czas zmęczona. Ale gdy zamykam oczy, widzę tylko jego. Nie w przerażający sposób. Po prostu wciąż odtwarzam w głowie rozmowę, której nigdy nie odbyliśmy. I tak znowu przejechałam obok jego ulicy. Ale przysięgam, że nie podeszłam do drzwi. Nie zrobiłam nic. Zatrzymałam się po drugiej stronie ulicy i siedziałam w samochodzie. Chciałam tylko poczuć się blisko. Wiem, jak to brzmi głupio. Ale to było lepsze niż siedzenie samotnie w mieszkaniu. Nie siedziałam tam długo, może dwadzieścia minut. To nie było prześladowanie. Nie robiłam zdjęć. Nie próbowałam podejść do nikogo. Cały czas siedziałam w aucie. Najwyraźniej ktoś mnie zauważył. Nie wiem kto, może sąsiad, może któryś z jego braci. Ale ktoś to zgłosił. Następnego dnia do moich drzwi zapukało dwóch policjantów. Nie aresztowali mnie. Po prostu udzielili mi ustnego ostrzeżenia. Powiedzieli, że jeśli jeszcze raz złamię zakaz zbliżania, zostanę aresztowana i postawione zostaną zarzuty. Policjanci byli uprzejmi. Ale widać było, że już mają o mnie wyrobione zdanie. Nie słuchali tego, co naprawdę próbowałam im powiedzieć. Starałam się wyjaśnić, że nie próbowałam do niego podejść. Że tylko siedziałam w samochodzie. Nie rozmawialiśmy od ponad miesiąca. Ale to nic nie zmieniło. Powtarzali tylko, że intencja nie zmienia skutku. Ludzie nie rozumieją, jak bardzo to wszystko mnie izoluje. Wszyscy traktują mnie, jakbym była niebezpieczna, toksyczna, niestabilna. A przecież od momentu, gdy dostałam ten list, nie skontaktowałam się z nim. Przestrzegam wszystkiego, co mi kazano. Ale najwyraźniej samo istnienie w jego pobliżu wystarczy, by uznać mnie za osobę, która powinna trafić do więzienia. Moja rodzina już nie chce mieć ze mną nic wspólnego. Siostra całkowicie mnie zablokowała po naszej ostatniej kłótni. Próbowałam do niej zadzwonić, żeby wszystko jej wyjaśnić. Powiedziała mi, że muszę się obudzić, zanim zrujnuję resztki swojego życia. Oskarżyła mnie o obsesję. Powiedziała, że przynoszę wstyd całej rodzinie. Moi rodzice nie są dużo lepsi. Powiedzieli, że potrzebują przestrzeni i że stawiam ich w trudnej sytuacji. Nawet nie odpisują już na moje wiadomości. Nie rozumiem, jak wszyscy mogli się tak szybko ode mnie odwrócić. Przecież ich nie zdradziłam. A mimo to stałam się ciężarem, którego nikt nie chce już dźwigać. Najgorsze jest to, Że on prawdopodobnie ma się świetnie. Żyje sobie, jakby nic się nie stało. Dowiedziałam się od wspólnego znajomego, który już się do mnie nie odzywa. Ale nadal publikuje rzeczy. Że on znów się z kimś spotyka. Widuje się z innymi ludźmi. Nawet śmieje się na grillu. Jakby nic się nigdy nie wydarzyło. Tymczasem ja tu jestem. Ponosząc ogromne konsekwencje. Traktowana jak przestępczyni, jak wariatka. Wciąż myślę o nim każdej nocy. To niesprawiedliwe. Nie wstydzę się tego, że próbowałam. Nie wstydzę się, że tak bardzo się przejmowałam. Że chciałam walczyć. Może mogłam to wszystko rozegrać inaczej. Ale nie zamierzałam po prostu zaakceptować tego, że ktoś wymazuje mnie z życia. Ludzie nie znikają tak po prostu z czyjegoś życia po dwóch latach. Bez choćby próby rozwiązania spraw. To nie jest miłość. To jest tchórzostwo. Więc tak, może świat uważa mnie teraz za jakąś obsesyjną prześladowczynię. Ale ja wiem, co naprawdę się wydarzyło. Kochałam. Popełniłam błąd. I nie pozwolę, by ktoś traktował mnie jak śmiecia z tego powodu. Aktualizacja czwarta. Minęło kilka miesięcy i wszystko się zmieniło. Ale nie w taki sposób, jak wszyscy się tego spodziewali. Przeprowadziłam się. Nie dlatego, że chciałam. Tylko dlatego, że naprawdę nie miałam wyboru. Straciłam pracę. W moim aktach w dziale kadr widnieje informacja, że zrezygnowałam dobrowolnie z powodów zdrowia psychicznego. Ale nie udawajmy, to była presja z góry. Nie chcieli mnie tam już po wszystkich plotkach i skargach. Spakowałam swoje rzeczy i wyjechałam z miasta. Nie powiedziałam nikomu, dokąd się wybieram. Po C E O. Teraz jestem w nowym miejscu. Bez przyjaciół. Bez żadnego wsparcia. I wciąż uwięziona w tym samym błędnym kole. Wszyscy myślą, że już się pozbierałam. Tylko dlatego, że mam nowy kod pocztowy. Ale wewnątrz nic się nie zmieniło. On nadal jest jedyną rzeczą, o której myślę. Obecnie jestem objęta obowiązkową terapią. To część umowy, która pozwoliła mi uniknąć zarzutów karnych. Po tym, jak ostatni raz widziano mnie w pobliżu jego mieszkania. Powiedziano, że naruszyłam nakaz sądowy. Co nie jest prawdą. Nigdy się do niego nie zbliżyłam. Nigdy nie próbowałam się skontaktować. Po prostu byłam w okolicy. Ale według prawa to wystarczyło, by uznać to za naruszenie. Teraz muszę uczęszczać na cotygodniowe sesje terapeutyczne i wysyłać comiesięczne raporty do kuratora sądowego. Taka jest teraz moja rzeczywistość. Monitorują mnie, jakbym była zagrożeniem. Terapeuta, którego mi przydzielono, Ciągle powtarza, że mam problem z granicami i obsesyjne wzorce relacyjne. Co, jak sądzę, jest jego profesjonalnym sposobem na powiedzenie, że jestem zepsuta. Ale ja nie uważam, że to ja jestem tą szaloną w tej historii. Wiem, że ci, którzy to czytają, powiedzą, że powinnam była odpuścić, że nie powinnam była pojawiać się w jego pracy, ani jechać pod jego dom. Już to wszystko słyszałam. Ale jeśli osoba, którą kochasz, po prostu znika z twojego życia bez słowa, jak ty byś zareagował? Jeśli cię blokuje całkowicie i nie możesz nawet osobiście przeprosić. Czy też nie chciałbyś odpowiedzi? Widziałam go kilka tygodni temu. Niecelowo. Szłam przez centrum handlowe w tym nowym mieście. I tam był. Z jakąś dziewczyną. Śmiał się. Uśmiechał się. Pił kawę, jakby nic się nie wydarzyło. On mnie nie zauważył. Ale ja jego tak. I to bolało. Znacznie bardziej, niż się spodziewałam. Nie dlatego, że był szczęśliwy. Wiedziałam, że w końcu ruszy dalej. Ale dlatego, że sprawiał wrażenie, jakby to wszystko nigdy nic nie znaczyło. Jakbym ja nic nie znaczyła. Wiem, że popełniłam błąd. Ale on nawet nie spróbował. Po prostu uciekł. I wszyscy go za to pochwalili. Jakby odcięcie się od wszystkiego było odważne, silne, zdrowe. Mój terapeuta mówi, że muszę zaakceptować to, że nie mogę kontrolować, jak inni się leczą. Że romantyzuję coś, co już dawno się skończyło. Aktualizacja piąta. Myślałam, że oddalenie się od wszystkiego da mi trochę spokoju. Nie tylko psychicznego, ale też prawnego. Przecież przestrzegałam zakazu zbliżania. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków. To chyba powinno się liczyć, prawda? Ale wymiar sprawiedliwości nie widzi tego tak samo. I teraz muszę stawić się w sądzie już w przyszłym tygodniu. Bo sześć miesięcy temu znalazłam się zbyt blisko niego. Nie zrobiłam nic. Stałam w pewnej odległości. A mimo to postawiono mi zarzuty. I grozi mi więzienie. To nie jest żart. To naprawdę poważne. Mój adwokat obrońca z urzędu powiedział, żebym przygotowała się na najgorsze. Część mnie myśli, że to może być ostatni raz, gdy tu piszę. Bo mogę zostać skazana nawet na pięć lat. Dla mnie to jest absurd. Żaden mój czyn nie zasługuje na tak surową karę. Mimo to trzymam się nadziei.
Że sędzia spojrzy na to z rozsądkiem. Że wrócę tutaj i opowiem wam w aktualizacji, jak w końcu sprawiedliwość zatriumfowała. Ale inna część mnie, ta, która przeanalizowała każdy niesprawiedliwy moment z ostatnich miesięcy. Ta część mówi mi, że to się dla mnie dobrze nie skończy. Wiem, że nie otrzymam sprawiedliwości. On może teraz spotykać się z inną kobietą. Nawet nie zrywając ze mną w normalny sposób. A ja mogę trafić do więzienia. A potem ludzie się dziwią, kiedy kobiety mówią, że system sprawiedliwości jest patriarchalny. Przynajmniej spróbuję o to zawalczyć. Nie tylko dla siebie, ale dla każdej kobiety, którą ten system zawiódł. Z moim prawnikiem zamierzamy się bronić. Przygotowuję się na dzień, w którym stanę przed sądem i powiem swoją wersję. To będzie moja szansa, by oczyścić swoje imię. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym za kilka tygodni mogła tu wrócić i napisać kolejną aktualizację, w której opowiem wam, jak pokonałam system. Wiem jedno. Z tej historii wyjdę silniejsza. Komentarze. Życzę powodzenia twojemu byłemu, bo brzmisz jak kompletnie oderwana od rzeczywistości. Mam przeczucie, że zaatakowałaś jego dziewczynę. Albo coś w tym stylu, sądząc po twoich słowach. Minęły trzy lata od tego wpisu. Śmieję się i naprawdę się cieszę, że chyba cię zamknęli. Jedna wariatka mniej na ulicy.